Hejka, właściwie już jestem <laughs> oficjalnie trzecioklasistką. Bardzo się cieszę. Jestem bardzo zadowolona z tego roku, że on był taki świetny, że tak i szkoda, że tak szybko minął, bo naprawdę było super. Widzimy się później.
To teraz co? Życzymy wszystkim udanych wakacji.
A, no właśnie, życzymy wszystkim udanych wakacji. Właśnie po zakończeniu roku przyjechałam na takie krótkie weekendowe wakacje do Lichenia.
No hej Zuzik, jak tam wyspałaś się?
Tak.
Gotowa na kolejny dzień przygód?
Jasne, że tak.
Super, to co, zaczynamy?
Jasne, że tak.
Cześć Zuzia.
Hejka.
Jak tam twój wyjazd?
Super. Niestety wyjazd już dobiega końca, bo <laughs> przyjechaliśmy tutaj tylko na weekend.
<gasps> Dlaczego? No tak.
No i tylko niedziela i już do domu.
No tak, ale w domku pojedziemy na działkę, będziemy też się świetnie bawić, a później już się pakujesz i jedziesz na swoje kolonie.
11-dniówkę.
Tak, więc będziesz miała super, super atrakcję na koloniach, tak?
Mhm.
Dobrze, powiedz mi Zuzia, a co ci się na tym wyjeździe podobało najbardziej?
Najbardziej mi się podobały spacery.
Hmm? A pobyt nad wodą?
Też było super.
Też było super. A jeszcze się nie kąpaliśmy, bo tak trochę pogoda, wiecie, nie sprzyja kąpielom, ale już niedługo pewnie będzie można się kąpać. Będzie coraz, coraz cieplej, tak?
Cieplej.
Chociaż z tym nigdy nie wiadomo. No to co, Zuzia, machamy do widzów, tak? Może jeszcze coś powiesz widzom? Może o tym, żeby sub
Subskrybowali kanał, bo bym chciała dobić do 100 tysięcy.
kanał. No właśnie, żeby było w górę, tak? Zapraszamy również do polubień filmików. Zapraszamy Was również do komentowania. Zuzia w miarę możliwości będzie oczywiście odpowiadała na komentarze, tak? I do udostępniania.
Tak.
Tak, Zuzia?
Tak.
I do udostępniania. No dobrze, to Zuzia, kogo tam dzisiaj pozdrawiasz?
To powiedz,
Kto tam ci komentarze napisał? Napisała pewnie komentarz twoja koleżanka.
Tak.
No to pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy moją koleżankę
Którą?
Anielkę.
Anielkę. I kto tam jeszcze napisał komentarz? Chyba babcia.
Moja babcia Bogusia.
Czyli pozdrawiamy.
Pozdrawiam babcię.
Ale pozdrawiamy też również wszystkie osoby,
Też nie napisały komentarza.
które subskrybują Zuzi kanał, które lubią kanał, które udostępniają, które komentują, tak?
Tak.
Czyli wszystkich pozdrawiamy. Życzymy Wam wszystkim cudownych, pięknych wakacji, żebyście mieli świetną pogodę, żebyście się dobrze bawili, odpoczęli.
Wakacji.
No i we wrześniu.
Się widzimy na Back to School,
Dobra, to pozdrawiamy serdecznie. My uciekamy dalej spacerować, bo lubimy bardzo spacery i życzymy Wam przepięknej soboty i przepięknej niedzieli. Pozdrawiamy. A, jeszcze chcieliśmy Wam powiedzieć, że te filmiki, które Zuzia...
które nagrywam, są nagrywane na bieżąco, ale to trwa tak długo, że po prostu nie wstawiamy tego w ten dany dzień, tylko wstawiamy w inny, bo po prostu czasami nie mamy też czasu.
Tak, bo to właśnie o to chodzi, że po prostu jesteśmy w danym miejscu, czy robimy jakąś daną rzecz i z tego nagrywamy, tak? Ale po prostu trzeba ten film dany zmontować, żeby on ładnie wyglądał, żeby Wam się fajnie oglądało, tak? Więc po prostu my na przykład jesteśmy teraz na weekend, a Wy dopiero ten filmik z tego naszego weekendu zobaczycie w środę, czyli po tym naszym weekendzie, jak już my dawno wrócimy do domu, tak? Więc też żebyście się nie dziwili. No dobra, Zuzia, to machaj do widzów.
Pa! Widzimy się niedługo!
Pa, pozdrawiamy Was serdecznie wszystkich, zapraszajcie swoich znajomych, żeby Zuzia miała jak najwięcej subskrypcji swojego kanału i zapraszamy Was również do polubień i do komentowania. Komentujcie. Pa!
Pozdrawiam Was, pa!
Jak tam, Zuziu, początek wakacji?
Super!
Odpoczywasz trochę od nauki?
Tak.
A tęsknisz już za szkołą?
No tęsknię, bo w szkole jest fajnie.
Ale niedługo zobaczysz się z koleżankami na półkoloniach, na koloniach, przepraszam.
Mhm. Jeszcze nie powiem gdzie, bo wam powiem wtedy, kiedy będę się pakowała, czyli już niedługo. Teraz wam pokażę zdjęcia z moją najlepszą koleżanką. Pozdrawiam ją, będę się z nią widziała właśnie na koloniach. Pozdrawiam też całą moją klasę, pozdrawiam też moją nauczycielkę i pozdrawiam wszystkich z mojej szkoły.